Artur, kolejne doświadczenia, no i tym razem przyszło to, czego niewielu się spodziewało, czyli deszcz na torze Poznań.
No tak, tak, przyszedł deszcz, też znaczy był deszcz, później go nie było, trochę było nie wiadomo co i jak, więc myślę, że dla wszystkich to było, przynajmniej dla mnie z moim małym doświadczeniem, też się nie wiedziałem, na jakie opony zdecydować, więc wymyśliłem sobie taką kombinację, która e, fajnie działała, ale tylko przez pierwsze okrążenie, a później była walka, ale ubawiłem się jak małe dziecko, więc jestem bardzo zadowolony, naprawdę ultra frajda.
Tak. No właśnie powiedz coś o tej kombinacji. Co wymyśliłeś?
Wiesz co, założyłem sliki miękkie na, na przód i założyłem deszczówki na tył. No i jakby to nie działało. <laughs> Myślałem, że może zacznie padać albo kropić i taka była decyzja, można było po prostu cztery sliki założyć i po trzecim kółku by to po prostu działało na pewno dużo lepiej, ale miałem dużo zabawy, bo nie mogłem robić dobrego <laughs> czasu, więc musiałem e, się bronić cały, cały czas od drugiego kółka, więc super.
Słuchaj, jaka, jakie plany na dalszą część tego sezonu?
Plan jest taki, że chciałbym pojechać po prostu sezon do, do końca roku i, i powalczyć no, o najwyższe lokaty.
Mhm.